Tutaj ta płynie w kierunku morza. I oczywiście zadowolona, uśmiechnięta, taki ma pyszczek. A ta z powrotem szybciutko zawraca, bo wpadła do morza, popróbowała, że to jest słona woda, nie da się tego. I zobaczcie, jaką ma minę, to nawet w Pobiegrzelu trzeba byłoby zobaczyć, taką ma minę, że już, że po prostu napiła się tej słonej wody i wraca. Tu druga scenka rodzajowa, jakaś tam gazela ucieka, a tutaj lew ją goni. A więc tego typu scenki zostały przedstawione. Dalej, poniżej mamy numer 5, Jerycho. Widzimy napis Jerycho. Wśród palm otoczone murów i tak dalej. I zawsze, jeżeli zobaczymy, tu słabe są kolory, ale jeżeli zobaczymy budynki na przykład z czerwonymi dachami, to te budynki przedstawiają kościoły. I takich kościołów było mnóstwo. To są czasy bizantyjskie, kiedy było mnóstwo kościołów, kiedy były stolice biskupie i tak dalej. Najprawdopodobniej tu w Madabie, gdzie jesteśmy, też była stolica biskupia. I tu przybywali pielgrzymi. Więc jest to pierwsza tego typu mapa, ale nie w sensie geograficznym, tylko dla pielgrzymów. Stąd wiele jest też tutaj troszeczkę nieścisłości, ale również i błędów w pisowni, jak i innych. Dalej, mamy Morze Martwe. Popatrzcie, mamy dwa statki, które pływają po Morzu Martwym. Oznacza to, że panował wówczas ruch na Morzu Martwym. Tutaj mamy, widzimy żagiel, prawda, ale też i wiosła. I mamy dwie postacie, nogi tylko pozostały. Widzimy tych, którzy tutaj wiosłowali. Otóż w czasach, kiedy przyszli tutaj muzułmanie, zniszczono tę mozaikę.